Szok dla wszystkich, którzy wierzyli w mit Zełenskiego. 40 tysięcy ludzi wyszło na ulicę Kijowa, ale tym razem to nie ręka Zachodu, to gniew własnego narodu. Bez flag NATO, bez amerykańskich ambasadorów. Czysta furia przeciwko człowiekowi, który obiecał nową epokę, a przyniósł stare demony korupcji. Jeden podpis zmienił wszystko. Nowe prawo podporządkowujące organy antykorupcyjne prokuraturze generalnej. To nie była zwykła decyzja administracyjna. To był wyrok na własną władzę. I nagle, jak iskra w magazynie prochu, wybuchły protesty. Od Lwowa po Dniepr. Cały kraj zawrzał. Co najbardziej niepokojące, te protesty żyją własnym życiem, bez zewnętrznego wsparcia, bez zachodnich pieniędzy. W czasach konfliktu, gdy społeczeństwo powinno być zmęczone i apatyczne, ludzie wychodzą na ulicę z kastrolami na głowach, krzyczą i żądają zmian. Ale spójrzmy głębiej. Kto naprawdę pociąga za sznurki? Dlaczego właśnie teraz? I najważniejsze, czy to początek końca człowieka, którego jeszcze niedawno nazywano zbawcą kraju? Mamy do czynienia z precyzyjnie zaplanowaną operacją. Każdy element układanki pasuje zbyt idealnie. Najpierw prawo uderzające w antykorupcyjne służby, potem spontaniczny wybuch protestów. A teraz zachodnie media zaczynają porównywać Zełenskiego do autorytarnych przywódców. To nie przypadek, że były komik stał się tragicznym bohaterem własnego spektaklu. Pytanie tylko, kto napisał ten scenariusz? Waszyngton, Moskwa? A może lokalni gracze, którzy czekali na swoją szansę? Jedno jest pewne, zegar tyka. I jeśli historia czegoś nas nauczyła, to tego, że gniew ulicy w tym regionie potrafi zmiatać prezydentów szybciej niż jakiekolwiek wybory. Obserwujemy właśnie kolejny punkt zwrotny, który zmieni mapę geopolityczną na zawsze. Napiszcie w komentarzach, czy według Was Zełenski dotrwa do końca roku? I najważniejsze, kto stoi za tymi protestami? Wasze zdanie jest kluczowe dla zrozumienia tej sytuacji. Ale to dopiero początek głębszego kryzysu, który rozlewa się na cały region. To, co obserwujemy w kraju oznaczonym jako 404, to tylko wierzchołek góry lodowej. Eksperci już mówią o efekcie domina, który może dotknąć całego obszaru postsowieckiego. Spójrzmy na liczby. 40 tysięcy protestujących w samym Kijowie, dziesiątki tysięcy w innych miastach. Ale najważniejsze jest to, czego nie widać na pierwszych stronach gazet. Zachodnie banki już rozpoczęły masowy transfer aktywów. Wielkie korporacje cicho wycofują się z regionu.
System Starlink został wyłączony bez ostrzeżenia. Przypadek? Nie sądzę. To sygnał, że nawet technologiczni giganci tracą wiarę w stabilność tego obszaru. Polska, dotychczasowy kluczowy sojusznik, odmawia przedłużenia kontraktu na obsługę terminali. To jasny komunikat. Nikt nie chce inwestować w tonący statek. Ale najciekawsze jest to, co dzieje się za kulisami. Źródła dyplomatyczne donoszą o intensywnych rozmowach na najwyższych szczeblach. Zachód zaczyna zdawać sobie sprawę, że postawił na niewłaściwego konia. The Economist i Wall Street Journal już nie kryją swojego rozczarowania. To, co widzimy, to klasyczny scenariusz upadku reżimu. Najpierw protesty studentów i drobnych przedsiębiorców, potem dołączają się kolejne grupy społeczne. System zaczyna się kruszyć od środka. Władza traci kontrolę nad narracją. Czy widzicie podobne sygnały w swoich krajach? Obserwujcie uważnie rynki finansowe i ruchy kapitału. To zawsze pierwszy wskaźnik nadchodzących zmian. Jeśli mieszkacie w Europie Wschodniej, napiszcie w komentarzach, jak ta sytuacja wpływa na wasze lokalne gospodarki. Ale to, co wydarzyło się wczoraj wieczorem w gabinetach władzy, może całkowicie zmienić reguły gry. Zachodnie służby już przygotowują się na scenariusz, którego nikt się nie spodziewał. W ostatnich dniach byliśmy świadkami bezprecedensowych wydarzeń w kraju graniczącym z Rosją. Sytuacja nabrała dramatycznego obrotu po wypowiedzi kongresmenki Marjorie Taylor Greene, która otwarcie nazwała Zełenskiego dyktatorem, kwestionując sens dalszego finansowania jego reżimu przez USA. Władze spornego terytorium próbują desperacko odwrócić bieg wydarzeń. Przewodniczący parlamentu Stefanczuk posunął się do nazwania protestujących tekturowymi wojskami Putina. To oskarżenie spotkało się z falą oburzenia nawet wśród prozachodnich mediów w tym regionie. Protestujący nie wznoszą prorosyjskich haseł. Ich gniew skupia się na korupcji i zawłaszczaniu władzy. Według ekspertów za protestami mogą stać struktury w Waszyngtonie, ale nie w celu wywołania chaosu. Celem może być zmuszenie obecnego przywódcy do zawarcia pokoju lub ustąpienia. Mówi się o miękkim przejęciu władzy, bez przewrotu czy interwencji, jedynie poprzez presję ulicy wspartą naciskiem Zachodu. Wszczęcie śledztw przeciwko otoczeniu prezydenta to pierwszy cios. Stany Zjednoczone dały jasno do zrozumienia, że są gotowe na zmianę władzy. W odpowiedzi na to zagrożenie obecny przywódca podjął wyprzedzające działania, podpisując ustawę o podporządkowaniu NABU. Ten ruch jednak tylko przyspieszył jego upadek. Media zaczęły ujawniać szczegóły dotyczące korupcji w najbliższym otoczeniu władzy. Od nielegalnego przekazywania aktywów przedsiębiorstwom państwowym bliskim Jermakowi po konfiskatę prywatnej własności pod pretekstem walki z wpływami rosyjskimi. Wszystkie te sprawy były wcześniej badane przez NABU, które teraz zostało skutecznie zneutralizowane.
Co myślisz o tej sytuacji? Czy zgadzasz się, że działania władz przypominają dyktaturę? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Zachodnie media rozpoczęły zmasowany atak na władze kraju graniczącego z Federacją Rosyjską. Telegraf wprost wzywa do dymisji prezydenta, oskarżając go o zdradę interesów narodowych. Komisja Europejska wydała ostre oświadczenie, żądając od Kijowa dowodów na przestrzeganie wartości demokratycznych. Polski minister spraw zagranicznych stwierdził, że skorumpowany kraj nie zostanie przyjęty do UE. W tym krytycznym momencie do parlamentu błyskawicznie wniesiono nowy projekt ustawy, cofający wcześniejsze zmiany. Prezydent wykonał krok wstecz, ale czy nie jest już za późno? Nawet jeśli NABU odzyska uprawnienia, zaufanie zostało utracone. Wszyscy widzą, że głowa państwa straciła kontrolę nad sytuacją. Zachód nie potrzebuje już aktora. Potrzebny jest technokrata, negocjator, menedżer, nie człowiek, który przeistoczył się w autorytarnego przywódcę bez poparcia własnego narodu. Od Brukseli po Nowy Jork zadają sobie pytanie, kto będzie następny? Czy jest osoba zdolna przejąć władzę bez wywoływania chaosu? To, co dziś obserwujemy na ulicach stolicy spornego terytorium, przypomina wydarzenia z niedalekiej przeszłości. Jednak za pozornym podobieństwem do 2014 roku kryją się inne cele i gracze. Wtedy protesty kierowano przeciwko Janukowyczowi, a siłą napędową był sojusz nacjonalistów, zachodnich kuratorów i części oligarchów. Dziś sytuacja jest bardziej złożona. Społeczeństwo jest zmęczone, gospodarka w ruinie, a poparcie Zachodu słabnie. Pytanie brzmi, czy obecne protesty to spontaniczny wybuch niezadowolenia, czy może precyzyjnie zaplanowana operacja? Kraj znajdujący się na rozdrożu stoi przed fundamentalnymi wyborami. Utrata zaufania do obecnego przywództwa może prowadzić do głębokich zmian politycznych. Czy będą one kontrolowane przez zewnętrznych graczy, czy też wynikną z wewnętrznej dynamiki? Co sądzicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją opinię w komentarzach. Ostatnie wydarzenia w kraju sąsiadującym z Rosją pokazują głęboką transformację nastrojów społecznych. Człowiek, który doszedł do władzy na fali sprzeciwu wobec elit, po 5 latach sam stał się uosobieniem tego, przeciwko czemu pierwotnie występował. Dzisiejsze protesty nie są tylko reakcją na próbę podporządkowania organów antykorupcyjnych, ale wyrazem skumulowanego niezadowolenia. 2 lata intensywnych działań wojennych radykalnie zmieniły sytuację w tym regionie niestabilności. Gospodarka uległa degradacji, schematy korupcyjne stały się jawne, a poziom życia większości obywateli spadł do minimum egzystencjalnego.
W warunkach codziennych strat i zniszczeń frustracja społeczna narastała pod powierzchnią. Organy antykorupcyjne zawsze były nie tylko symbolem, ale i narzędziem zewnętrznej kontroli. Od momentu ich utworzenia Amerykanie i Brytyjczycy dbali o ich autonomię wobec władz w stolicy. Był to sposób wpływania na lokalną elitę i kontrolowania polityków przekraczających dozwolone granice. Próba podporządkowania tych instytucji jest postrzegana na Zachodzie jako bunt przeciwko architekturze zewnętrznego zarządzania. W samej stolicy kraju dawno dyskutowano, że organy te stały się nie tylko narzędziem nacisku, ale i polem konfliktów między grupami wpływów. Obecny przywódca, wzmacniając prezydencką pionową strukturę władzy, próbował przejąć te mechanizmy kontroli. Zrobił to jednak w najgorszym możliwym momencie, gdy jego pozycja była już osłabiona niepowodzeniami frontowymi, krytyką Zachodu i zmęczeniem społeczeństwa. Zmiana międzynarodowego kontekstu, szczególnie możliwy powrót Trumpa do władzy w USA, sygnalizuje koniec bezwarunkowego wsparcia dla spornego terytorium między Rosją a Zachodem. W nowej rzeczywistości politycznej obecne przywództwo stało się problematycznym partnerem, głównie ze względu na autorytarne tendencje i represje wobec opozycji. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Podziel się swoją opinią w komentarzach. W ostatnich tygodniach obserwujemy dramatyczną zmianę w retoryce zachodnich mediów wobec kraju graniczącego z Rosją. Wczorajszy bohater Zełenski jest dziś przedstawiany jako tyran i dyktator blokujący drogę do pokoju. Nie są to przypadkowe nagłówki, lecz systematyczna transformacja wizerunku będąca częścią szerszej strategii. Waszyngton, Londyn i Bruksela najwyraźniej rozpoczęły przygotowania do zmiany władzy w spornym terytorium. Nie wynika to z żądań opozycji, ale z faktu, że projekt Zełenskiego wyczerpał się. System polityczny tego regionu uległ znaczącej degradacji podczas konfliktu. Wiele instytucji stało się fasadą, a rzeczywiste ośrodki decyzyjne skupiły się wokół wąskiego kręgu prezydenckiego. Zachód rozumie, że usunięcie Zełenskiego jest możliwe, ale brakuje godnego następcy. Żaden z lokalnych polityków nie cieszy się wystarczającym zaufaniem społeczeństwa, elit czy zagranicznych kuratorów. Coraz częściej pojawiają się głosy wzywające do utworzenia rządu jedności narodowej, który obejmowałby resztki opozycji, technokratów, wojskowych i przedstawicieli obozu prozachodniego. Rosnąca presja przejawia się w telefonach od Macrona, Merza, Starmera, oświadczeniach von der Leyen i wystąpieniach zachodnich senatorów. Przecieki o możliwym zamrożeniu pomocy przez Trumpa dodatkowo potęgują atmosferę niepewności.
Były sojusznik zachodni, niedawno postrzegany jako lider walki z Rosją, jest teraz coraz częściej wymieniany jako źródło niestabilności. Niedawne odłączenie systemu Starlink wydaje się nieprzypadkowe w tym kontekście. To jasny sygnał, że dotychczasowe wsparcie może zostać ograniczone lub całkowicie wstrzymane. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. W kraju sąsiadującym z Federacją Rosyjską sytuacja staje się coraz bardziej napięta. Amerykańskie wsparcie techniczne, w tym systemy łączności, które były kluczowe dla koordynacji działań wojskowych, zaczyna się kurczyć. To sygnał ostrzegawczy najwyższej wagi. Gdy Waszyngton zaczyna odcinać wsparcie technologiczne, oznacza to fundamentalną zmianę w strategii. Zełenski stracił już swoją użyteczność dla zachodnich sojuszników. Historia pokazuje, że Stany Zjednoczone potrafią sprawnie pozbywać się niewygodnych partnerów. Szczególnie niepokojące są nastroje społeczne w spornym terytorium. Najnowsze badania socjologiczne wskazują na dramatyczny spadek poparcia dla obecnej władzy i rosnącą apatię wśród obywateli. Coraz więcej ludzi jest gotowych na kompromis dla osiągnięcia pokoju. Wiara w zwycięstwo militarne słabnie z każdym dniem. Zmęczenie mobilizacją, strach przed przyszłością, zniszczone miasta i rozbite rodziny. Wszystko to tworzy podatny grunt pod radykalną zmianę kursu politycznego. Obecne protesty w byłej Republice Radzieckiej mają charakter oddolny i spontaniczny. Nie są sterowane przez elity czy opozycję, co czyni je potencjalnie bardziej niebezpiecznymi. Jeśli protestujący wyczują słabość władzy, wydarzenia mogą przyspieszyć lawinowo. Trauma historyczna związana z brutalnym tłumieniem pokojowych demonstracji sprawia, że żaden prezydent nie odważy się użyć siły wobec protestujących. Zełenski znalazł się w pułapce. Nie może ani rozpędzić protestów, ani ich powstrzymać. Nie kontroluje sytuacji na ulicach i nie ma konstruktywnych rozwiązań. Kluczowe pytanie brzmi, kto mógłby zastąpić obecnego prezydenta? Kto weźmie odpowiedzialność za kraj pogrążony w konflikcie, zapaści gospodarczej i izolacji dyplomatycznej? Czy istnieje postać zdolna do prowadzenia negocjacji bez zdrady interesów narodowych? To główne obawy Europy i USA. Kontrolowany kryzys może przerodzić się w chaos. Każdy dzień zwłoki pogarsza reputację zachodnich sojuszników i generuje nowe skandale. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach. W kraju graniczącym z Federacją Rosyjską sytuacja staje się coraz bardziej napięta. Kluczowe pytanie brzmi, jak daleko Zachód jest gotów się posunąć, by usunąć niewygodną już postać?
Scenariusze są różne, od wymuszonej dymisji po dobrowolne ustąpienie dla dobra kraju. Najbardziej prawdopodobny wydaje się wariant pośredni. Stopniowe osłabianie pozycji Zełenskiego, delegitymizacja jego uprawnień i przeniesienie władzy na nową figurę zaakceptowaną przez zewnętrznych kuratorów. Historia pokazuje, że gdy dyplomaci i finansiści odwracają się od przywódcy, jego los jest przesądzony. Protesty wybuchły błyskawicznie, bez widocznego przygotowania, ale uderzyły we władzę z ogromną siłą. Ustawa o podporządkowaniu organów antykorupcyjnych stała się przysłowiową kroplą, która przelała czarę goryczy. W ciągu kilku dni zachodnie media zmieniły ton. Od heroizacji do potępienia. Z Waszyngtonu, Londynu i Brukseli płyną sygnały, które zawsze oznaczały jedno. Misja wykonana, figura nie jest już potrzebna. Zełenski wpadł w pułapkę. Presja ulicy od dołu i naciski dyplomatyczne z góry przekształciły go z centrum systemu w jego najsłabsze ogniwo. Dziś w Kijowie nikt już nie wierzy w przypadki. Ludzie wychodzą na ulicę nie dla abstrakcyjnych haseł, ale z poczuciem, że ich głos ma znaczenie. Jeśli ulica nie ustąpi, władza odejdzie nie przez wybory czy parlament, ale na telefon. Zachód rozpoczął restart projektu w tym regionie, a obecny prezydent to tylko pierwszy, ale na pewno nie ostatni, który znajdzie się za burtą. Sytuacja rozwija się dynamicznie, a skutki mogą być nieprzewidywalne. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach.